Witam wszystkich. No tak jak obiecałem, spod postu mieliście wybrać maszynę, którą będziemy omawiać. No i zdecydowana większość opowiedziała się za sieczkarnią New Hollanda. Tak więc zaczynamy krótką prezentację. Nie będzie to jakoś wybitnie szczegółowa, bo ja tą maszynę mam rok, jeden sezon i na tyle mogę się wypowiedzieć tylko, ile ją znam. No duże zainteresowanie było też kombajnem Volvo. Myślę, że zrobimy takiego bonusa i też dorzucę parę słów w kolejnym filmie. No to zaczynając od sieczkarni. Tak jak widać, jest to sześciorzędowa, niestety bez kampera. Trzeba użytkować ją trochę inaczej niż no, kamperem można jeździć i wszerz, i wzdłuż, i w poskosie, a tutaj jednak trzeba pilnować tych rzędów. Ale i tak nie jest jakoś tam źle. No tylko, ale też trzeba siać odpowiednio te pola. Trzeba widzieć, jak są poprzeczniaki, jaki jest dojazd. Czy można siekać poprzeczniaki, żeby traktor jechał obok, czy jest miejsce, czy nie ma miejsca. Jak nie ma, to najlepiej tych poprzeczniaków w ogóle nie robić, tylko wjazd na wprost. Jeśli chodzi o kukurydzę, jeśli jest mocno sucha, no to jest kłopot, żeby dorzuciła za siebie i jeszcze za ciągnik, który jedzie za sieczkarnią i dopiero na przyczepę. Po prostu jeszcze też zależy od pogody. Jak jest duży wiatr, znosi tą kukurydzę. Jak jest mokra, ładna kukurydza, to da radę. Praktycznie 80% trafia na przyczepę. Ale jest z tyłu hak, jak można pierwszy przejazd wjechać na prost, po prostu ciągnąć za sobą przyczepę i ją wypełniać. No ale to każdy zna swoje pola i wiadomo, trzeba użytkować tak zgodnie z tym, jak mamy możliwość. Tutaj te skrajne rzędy są składane mechanicznie, ręcznie. Jest takie zabezpieczenie, tutaj się podnosi, tam się naciska i się rozkłada. W tej chwili nie można byłoby włączyć nawet przyrządu, bo by po prostu pozrywało. Nie widać, nie mam jak za bardzo zdjąć tego headra, żeby wam tam pokazać w głąb, bo ktoś tam pytał o gniotownik. To są te pierwsze walce, które pobierają. Ten dolny, ten nisko, to jest walec z elektromagnesem, w sensie wyczuwa detektor metalu, tak? I podczas pracy, gdy dotknie go metal jakikolwiek, wyłącza cały tutaj system podawania. To jest fajna rzecz. Jeśli chodzi o gniotownik, gniotownik znajduje się mniej więcej tam, w tym miejscu pod spodem. On jest tak dołączany Od spodu, no teraz w tej pozycji headera nawet nie zobaczymy, ale jak kupowałem tą sieczkarnię, to akurat był zdjęty, bo tam nie dokosił właściciel chyba 3 czy 4 hektarów, bo pasek walnął na gniotowniku. No i przyjechała akurat w okolicy, kosiła sieczkarnia John Deere'a nowa. I tą pokazywał mi swoją pryzmę. To, co wykosił tym New Hollandem i to, co wykosił mu ten John Deere, bo to zrobił na inną pryzmę 2 czy 3 dni później, na taką malutką. I tam praktycznie no 40% było zepsutej. To wiadomo, no była mniejsza ta pryzma, była taka podatność na to, że mogło się zepsuć. Ale sieczka w ogóle była słabej jakości, duża, do 4 cm ziarna, nie wszystkie były zgniecione, a ta sieczka robi idealną. Jeszcze na koniec przejdę tam do swojej pryzmy i pokażę, jak to wygląda. Był akurat wtedy u mnie przedstawiciel z The Haze, którego pozdrawiam, i sam mówił, że sieczka jest w porządku. Cóż więcej mogę powiedzieć? No, użytkowałem ją w tamtym roku pierwszy sezon. Całkowicie bezawaryjnie. Podczas rozmowy z poprzednim właścicielem, może wejdziemy do kabiny, dowiedziałem się, jakie tutaj awarie mniej więcej miał. Jak widzicie, rura sterowana jest hydraulicznie, to jest bardzo duży plus, bo ja oglądałem kilka takich sieczkarni i naprawdę byłoby uciążliwe, gdybyśmy musieli wszystko sterować ręcznie, czyli tam ustawia się raz i coś tam chyba można tylko klapką ruszać później. Tutaj jest przerobiony akurat mechanizm na klapkę. Jak widzicie, to jest sterowanie szyb z samochodu, bo tam jest ten silniczek z drzwi, z szyb. No i on naciąga tą linkę, która właśnie zamyka klapkę. I w odwrotną stronę działa to tak, że on luzuje po prostu tą linkę i ta klapka pod naporem kukurydzy się sama rozchyla. No jak widzicie, maszyna jest no naprawdę bardzo mnie boli to, że wszystkie tutaj sprzęty u mnie są pod gołym niebem. No, nie mogę za bardzo na to patrzeć, ale nie mogę też, nie dam rady wszystkiego na raz. I tak depczę granice już wytrzymałości. Ale będzie trzeba coś jakoś się tym zająć.
Skrzynia jest tutaj czwórka. Kosimy na dwójce, jeżeli kukurydza jest ładna, bardzo ładna. Jedynką nie, jedynka to jest za wolno. A na dwójce się kosi normalnie. Ja w tamtym roku te place takie, co miałem, naprawdę już słabe, kosiłem na trójce i dlatego udało nam się skosić 16 hektarów, no to już do nocy, no ale też nie było jakaś tam późno, no 22 bodajże. No a spalanie wyszło 20 litrów na hektar około, bo 16 hektarów i coś koło 300, wlałem 200, później wlałem znowu 200 i z tych 200 to tylko drugim razem co wlałem, to tylko połowę mniej więcej spaliłem, ale tak zakładając, że to było akurat 20 litrów na hektar. Skrzynia elektrohydrostatyczna. Tutaj jest, tu wrzucamy bieg, którym chcemy jechać i dajemy do przodu. I ona wtedy po prostu rusza. Można też doregulować, nie? Jeśli nie damy do końca, to ona jedzie wolniej. I w ten sposób przyspiesza. Tutaj wsteczny i w ten sposób się odpala do dołu. Może spróbujmy ją uruchomić. Czy pójdzie? Od żniw kukurydzy nie była w ogóle ruszana. Zobaczymy. Luz jest. Rabota. Silnik tutaj jest DAFA 360 koni, taki sam jak w ciężarówkach. Tutaj załączamy cały mechanizm siekający. Tutaj włączamy detektor metalu. Header przygotowujemy do startu, a tutaj go załączamy. Najpierw musimy cofnąć i włączamy, ale nie będę tego robił, bo jest no wiecie co jest, jest złożony header. To wyłączam. No chodzi bardzo ładnie, silnik czyściutki. Powiem wam, silnik, no ale to wiecie, no jak ona jest używana raz w roku, silnik mocny z DAF-a, gdzie te ciężarówki robią po powiedzmy milion kilometrów, to coś to dla niego taka praca. Akumulatory są tutaj nowe, dlatego nie było kłopotu z odpaleniem. Tutaj jest sterowanie tak i tak rurą góra-dół. Tutaj sterujemy Tutaj sterujemy, o jak widać jest narysowane lewo i prawo. A to w tej chwili nie działa, bo to było właśnie to, czyli klapka jest przerzucone tutaj. Ale nawet powiem Wam, że to jest podręczne. Tutaj sobie robimy tym palcem prawo, lewo, tutaj klapka góra, dół. Także jest to wygodne, dlatego nic nie będę zmieniał na pewno, bo nie ma potrzeby. Tak jak mówiłem, tym się załącza cały mechanizm tnąco razem z wentylatorem. Tutaj się załącza header, detektor metalu. Tym włączamy header. No i kosimy. Hamulec do przodu i ogień. Tak jak mówiłem, ten silnik z DAF-a to jest bardzo duży plus. Ja oglądałem naprawdę kilka takich sieczkarni, były dużo tańsze. Ja dałem, to tam nie tajemnica, 20, no 30 tysięcy z transportem mi kosztowało, bo to nisko podwoziówką musiało przyjechać. Także oglądałem takie za 15 tysięcy i powiem wam, no dobrze, nie żałuję, że zapłaciłem trochę więcej, mimo że są ceny tańsze, ale sprzęt jest konkretny. No i tak jak z tym właścicielem rozmawiałem, jakie tutaj awarie były, no mówi, on ją miał 10 lat. Także tutaj jest przeniesienie mocy ze skrzyni, nie, z silnika na skrzynię. To jest gdzieś o tutaj w tym miejscu mniej więcej, za pomocą takiej gumy. Ja nie wiem, jak to się fachowo nazywa, nie otworzę. Wiecie, że jest sprzężona silnik ze skrzynią taką gumą, która się wkłada, to jest taka gwiazdka jakby i ona przenosi tą moc w ten sposób, że ona się ugnie zawsze troszkę, ta guma, nie? I nie ma tego takiego, takiej mocy bicia, te przeniesienie napędu i ta guma raz się już po prostu skręciła, że ją rozerwało. No i nie podawał silnik na skrzynię. No to wymieniał. No łańcuchy raz na jakieś kilka lat trzeba, ostrzałkę. Mi się akurat kamień praktycznie skończył, no a mówi, że to jest oryginalny kamień, a ta maszyna ma chyba z 20 lat. Także raz jeszcze kupię i ona już będzie i będzie. Tutaj naprawdę no łożyska trzeba patrzeć, paski i bardzo prosty kombajn. Nawet tam detektor metalu, no to wszystko takie pierdołki, to nie jest jakiś mocno skomplikowany elektryczny pojazd. No nie wiem, czy ja dobrze się wypowiedziałem na temat tego sprzętu. Mam nadzieję, że coś tam określiłem. Olej do skrzyni tutaj ten znaczy hydrostatycznej jest ten czerwony, taki jak do przekładni.
No i co? Tyle. Fajny sprzęt, jeśli ktoś się waha, kupić, nie kupić, polecam. Szkoda, że nie mam przystawki, będę dopiero szukał jakąś przystawkę do trawy. Będę też robił chyba łąki w pryzmę, w miarę możliwości oczywiście. Także pozdrawiam, dziękuję. Trzymajcie się, niech plon będzie z wami.